Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w tych pięknych okolicznościach. Tutaj kończyłem ostatni odcinek i zacznę, ponieważ chciałem pokazać cytadelę, która wygląda właśnie tak dla wszystkich, którzy nie oglądali poprzedniego odcinka. Jesteśmy w Aleksandrii, w mieście, które ma bardzo długą historię. Zostało założone przez Aleksandra Macedońskiego, znaczy nie założone, tylko rozbudowane, ponieważ kiedy on tutaj rozwijał miasto, już istniało. Miasto, które pamięta i widziało jeszcze starożytność, średniowiecze. Teraz jesteśmy tutaj. Zmierzamy właśnie coś zjeść i pojedziemy w stronę biblioteki. Tak się prezentuje z daleka fort z 1775 roku. Powiem wam szczerze, że zauroczyłem się miastem Aleksandrią. Naprawdę to jest mój klimat. Troszeczkę żałuję, że nie zostajemy tutaj na noc, ale to nie jest przez nasz błąd. Taki błąd prowadził nas właściciel hostelu, w którym mieszkamy, bo powiedział, że nic tu nie ma, że tu nie ma co robić, że to jest na jeden dzień. Moim zdaniem sam fakt, że <laughs> miasto zostało założone jeszcze przed naszą erą w starożytności, mówi o tym, że powinno być tutaj dużo do roboty. I tak jest, i tak jest. Dla mnie sam vibe w ogóle tego miasta niesie mnie tak, że po prostu mógłbym chodzić tylko tymi ulicami i co chwilę pić herbatę i bym czuł się bardzo spoko i na pewno byśmy mieli z tego fajne odcinki, bo każda ulica jest inna, różni się od siebie dosyć sporo i są nawet tutaj tramwaje, czego nie można powiedzieć o Kairze. I lecimy coś zjeść, bo jesteśmy głodni. Okej. Morze Śródziemne. Tutaj, tutaj, przed nami. Tam druga część Aleksandrii.
Najważniejszy ośrodek od czasów starożytnych w Egipcie, jeżeli mówimy o handlu morskim. A jeszcze w starożytności i w średniowieczu kolebka kultury. A dobra, chłopaki. Dobra, patrz tylko kieszenie, czy są pełne. <laughs> To jest Habibi? Yes, you can take photo.
Okay.
We are from Poland.
Poland.
Także cisną sobie z nami foteczki. Jest bardzo spoko, elegancja Francja. Ciśniemy. Cześć, chłopaki.
الزمالك.
Zamalek, Zamalek.
الزمالك.
No, dobrze, dobrze. Co jest, kurde? Co jest? Jemy bardzo popularną, jak nietradycyjną potrawę w Egipcie. Nazywa się koszary. Jest w zupełności totalnie wegetariańska. Zasiadamy do spożywania tego dobrego posiłku, który kosztował nas 6 zł. Tak, właśnie tyle kosztuje tutaj jedzenie. Uff, idziemy dalej. Jest bardzo dzisiaj gorąco. Także trzeba pić dużo herbaty, dużo wody. Żeby wszystko sprawnie poszło, to przejedziemy się Uberem, który kosztuje 20 egipskich wariatów, czyli na polskie trzeba to podzielić przez 4. 5 zł. Tymi taksówkami fajnie się jeździ, tylko wtedy, kiedy ktoś zrobi z wami dobrego deala, bo jak będą z was zdzierać pieniądze, to jest żadna przyjemność. Teraz się robi fajniej. Mniejsza duchota. I chyba tu się dzieje w głębi. Teraz musimy się posiłkować właśnie Uberem, ze względu na to, że o 7:30 mamy powrót do Kairu. Jest godzina zaraz 16, więc szybciutko się kierujemy Uberkiem i w okolicach biblioteki połazimy sobie już z bucika, później zapalimy jakąś szyszkę i jakoś to będzie, zawsze to jakoś jest.
I jesteśmy na miejscu. Biblioteka w Aleksandrii. Nie jest to oczywiście biblioteka, o której moglibyście słyszeć z historii. Ta powstała w 2002 roku bodajże. Tamta stara działała chyba w IV wieku przed naszą erą i gromadziła cenny zbiór wiedzy z różnych obszarów. Oj, jak wiadomo, Aleksandria była tutaj kolebką nauki i kultury, także bardzo kluczową rolę odgrywała tamta biblioteka. Dokładnie nawet nie wiadomo, gdzie była i gdzie się mieściła. W Aleksandrii też zostało zrobione tłumaczenie Starego Testamentu. Aleksandria w ogóle odgrywała tutaj kluczowe role w starożytności i w średniowieczu. Ponownie pan tutaj musi się pomodlić, bo jest czas modlitwy przed wejściem, ale w sumie to już jest jego sprawa. Tutaj zapomniałem dodać, że właśnie ta biblioteka została zbudowana w ramach upamiętniających starą bibliotekę z tamtych czasów. Zamknięte!
And the half PM time is closed.
After Corona.
Yeah. After Corona.
Nie mów mi takich rzeczy tutaj na filmie. <laughs> Kurczę! Google pokazało, że do 19, ale przez Dawida zamknięta jest biblioteka od godziny 16. No, czy tam. Oh motherfucker, quiero, quiero, właśnie zwyzywałem Dawida. Jesteśmy pod Muzeum Narodowym w Aleksandrii, ale wiadomo, że już jest zamknięte. Także dzisiaj nie uskutecznimy tego wszystkiego i po prostu ten wyjazd do Aleksandrii no dla mnie jest troszeczkę taką klapą, ponieważ dzisiaj musimy wracać z powrotem i na dobrą sprawę 2 dni to minimum, jakie powinno się poświęcić, żeby tu przyjechać. W jeden dzień to nic nie zobaczycie. Pojedziecie na jakąś atrakcję, którą sobie wybierzecie, reszta będzie zamknięta i do widzenia. Także będziemy kończyć odcinek jutro w Kairze.
Jedynie mogę wam pokazać, jak wygląda budynek na zewnątrz. Do środka nie możemy wejść. I przechodzimy. Muszę iść do Orange, bo najprawdopodobniej wykorzystam 24 giga internetu, co nie chce mi się wiedzieć i mi nie działa. Nie działa mi w ogóle. I jedyne, co wam mogę pokazać jeszcze w Aleksandrii, to piękna architektura. Resztę atrakcji po prostu muszę zostawić. No żyćko, żyćko, żyćko. To jest po prostu pierwszy błąd podróżnika. Nie zrobiliśmy researchu. Byliśmy tak zalatani w Kairze, że po prostu raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i to był no... To jest poważny błąd. Nie ma co ukrywać. To jest po prostu błąd i tak wstyd trochę o tym mówić, no ale tak się stało, tak? Okazało się, że wykorzystałem całe 24 plus 5 giga. Nie wiem, jak to zrobiłem, nie kontrolowałem się. Za 300 funtów kupiłem sobie kolejne 36 giga, więc to jest dobra cena, ale razem zapłaciłem już bardzo dużo. Także oglądajcie reklamy, bo w większości ta kasa właśnie poszła <laughs> w publikację YouTube'ową. Ale nie to, żebym się tutaj żalił. I tak dziękuję wszystkim, którzy oglądacie, bo ja to widzę i naprawdę to doceniam. A teraz po prostu zostało nam parę godzin w tym mieście i idziemy przed siebie w jakieś tam punkty z mapy. Zobaczymy, co nas zastanie tam, gdzie się wybieramy. Mocna demolka. Tutaj w środku miasta. Ciekawe, kiedy to posprzątają i co tu w ogóle zrobią. Jestem ciekaw, czy to się w ogóle zawaliło, czy to zburzyli. Jest duże prawdopodobieństwo, że się zawaliło. Z tej strony jest w ogóle napis Magdi Hotel. A tutaj mamy rozwalony samochód. Chyba tu na niego spadło trochę rzeczy. Masakiera. I tutaj zobaczcie, jak sobie pani na wiaderku spuszczała różne rzeczy, podawała. I teraz co? I do góry. A co będą chodzić i nosić? Po co się przemęczać w te upały? Nie ma co. Batman.
No i spotkaliśmy go. Fiata 126P. Nawet w dobrym, nienaruszonym stanie. Tu kolejna jakaś klasyka. Tu jeszcze w ogóle jakaś inna klasyka. Same stare klasyki. Dajesz, ziomek, dajesz. I wkraczamy w jakąś kolejną fajną uliczkę. Osiołki pracują. Ciężko, czy to konik taki mały. Już się zaczyna taka właśnie pora, gdzie większość restauracji się otwiera i będzie można coś zjeść. Patrzcie, jaki mały, kurczę, już musi pracować. Chudzina biedna. No, jeżeli chodzi o zwierzęta w Egipcie, to nie są one traktowane dobrze. Ja wiem, że one muszą pracować, zwierzęta lubią pracować, ale żeby zadbać o te zwierzę, żeby ono było w dobrej kondycji, najedzone, to wypadałoby. Mój dziadek, bo kiedyś ktoś napisał mi komentarz, żeby nie jego dziadek nie używał konia czy coś i nie orał pola. Tak, tylko pewnie jak mój dziadek miał konia i dbał o tego konia i wstawał w nocy go napoić i chodził mu dokładać siana i wypasał go i w ogóle, tak? A tutaj tak nie ma, tu nie dbają. Tutaj te konie, osły są obdrapane, nigdzie nie mają skóry. To widać, to razi. To niedobrze tak. W takim oto klimacie siedzimy sobie w sklepie z farbami. Piliśmy Pepsi Zero i po prostu obserwujemy ten cały zgiełk. Mieliśmy iść na jakąś atrakcję, ale kliknęło mi się na mapie jakieś przypadkowe miejsce i się okazało, że to jest to miejsce, a nie jakaś atrakcja. <laughs> Niechcący. Zaraz się zbieramy gdzieś po prostu. Nawet nie wiemy gdzie, ale powoli w stronę dworca. Jedziemy ostatni raz przez Aleksandrię tuk-tukiem w stronę bus station.
Dojechaliśmy z kolegą na przystanek, mamy jeszcze godzinkę. Herbatka, utatka i najważniejsza rzecz, to zapalimy sobie szyszkę. Cały czas polujemy na tą szyszunię. O kurde ty, jakie buchy. Popalili, herbatkę wypili. Na drogę można sobie kupić snacksy, snaki, orzeszki, batoniki, picie. I do widzenia.
Dobra, to ty zapłaciłeś.
Siedzimy w autobusie.
Dobra, to powiedzmy tak.
Wróciliśmy wczoraj dosyć późno, ale dzisiaj jeszcze musimy pojechać na jakąś rzecz fajną. W atrakcjach widziałem wiszący kościół, także wybiorę się tam. A taki widoczek jeszcze wam pokażę z hostelu. Ale dziwię się strasznie, bo nawet dzisiaj jest duży ruch. Jest godzina 11, a panuje bardzo duży ruch samochodowy tutaj. Wcześniej tak nie było.
Fajne tutaj mamy miejsce, naprawdę. Tam jest muzeum egipskie. Także jakbyście tutaj któregoś razu się wybierali, to wybierzcie sobie tą lokalizację. Jest naprawdę mega. Łatwo tutaj jeździć komunikacją miejską. Jest blisko, jeżeli byśmy chcieli chodzić na piechotę. I jeżeli byśmy chcieli brać jakieś taksówki, żeby podjechać, to też jest tanio, bo odległości... Oj, o kurde, odległości nie są duże. Słuchajcie, widzimy się pod kościołem. Dobra. A teraz muszę jeszcze ogarnąć parę rzeczy po drodze. Tak na szybko, żeby już nie nagrywać. To się tam zobaczymy na miejscu. Trzymajcie się, hej. No to jestem pod kościołem Najświętszej Marii Panny. Coś innego jak tylko meczety, minarety. A wiecie, że minarety to są te wieżyczki. Teraz się przygotujcie na to. Patrzcie. Myślicie, że tylko meczety mają tutaj odjechane? O nie tylko. Patrzcie, co za piękna budowla. Kościół Najświętszej Marii Panny. Jeden z najstarszych kościołów w Egipcie. Kościół koptyjski. Wow. Robi robotę. Naprawdę, naprawdę robi duże wrażenie. Piaskowy taki. Bardzo dużo osób widać odwiedza ten kościół. Nawet autokary podjeżdżają z całymi wycieczkami. Gdzie tutaj pewnie dobro ubija zło. I tak powinno być. W życiu tak powinno być. Dobro powinno zawsze zwyciężać nad złem. Nazwa kościoła to jest kościół zawieszony, a nie wiszący, bo często właśnie w internecie możecie spotkać się z nazwą wiszący, kościół zawieszony. Ja myślę sobie pierwszy raz, to co on wisi? Wcale tak nie jest. Nic nie wisi, wszystko stoi. Potężne mury. Nazwa wzięła się od tego, że po prostu jego nazwa była zawieszona nad bramą i tyle. Nie można nagrywać tego, co jest w środku. Jest tutaj zakaz widoczny. Wiadomo, od razu też są kamery. Nie ma co.
Kościół koptyjski. Podobno jego historia sięga z III wieku i przyjmuje się, że to jest pierwszy koptyjski kościół, który został wybudowany w formie bazyliki. Teraz wchodzę do środka i sobie pozwiedzam, a później jeszcze obejdziemy mury. A huk tam. Nagram wam, pokażę. Zaryzykuję. Tak to wygląda w środku. Okej. To tu jest. Okej. Tuż obok, można powiedzieć, że to plebania. Coś na wzór plebanii. <laughs> Ale kościół naprawdę jest przepiękny. I robi wrażenie. Ja to tamto. Kamera tego nie oddaje, ale jak chodzicie i możecie sobie popatrzeć na jakieś różne szczegóły, szczególiki i możecie wszystko zobaczyć, wiecie, okiem, <clears throat> to też jest inaczej. I cyk, zamotałem się jak dziecko i zapomniałem zrobić zakończenie, się z wami pożegnać. Także teraz przy montażu na gorąco żegnam się z wami, dziękuję wam bardzo, bardzo, bardzo. Życzę zdrówka, bo zawsze będę wam życzył jak najwięcej zdrówka, bo cała reszta będzie możliwa dopiero gdy będziemy mieli zdrowie. Bez zdrowia nic się nie liczy, bo nic nie zrobimy. Także trzymajcie się serdecznie. Elko. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.